Siemanko widzowie, dzisiaj będę sprzedawał z koleżanką
Hej!
e, e, perfumy takie dzie- dla dziewczyn, dla chłopaków. Więc
I pamiętajcie, dobra cena.
no dwadzieścia złotych.
A w sklepie kosztują trzydzieści albo nawet stówę.
No, więc no jakby taka butelka, taka, no jakby taka,
Więc opłaca. No taka jak ręka.
taka, no taka jak, e, no taka jakby, no taka, o, taki jak e, te, ten e, patyk jakby taki, tylko grubszy, grubsze. Więc widzimy się a w różnych miejscach.
Tak możecie nas spotkać oczywiście.
Czy
Ktoś jeszcze Małopolskiej.
koło Mazowieckiej,
Um,
Małopolskiej i Mazowieckiej w Częstochowie. Koło tam Żabki, koło Mazowieckiej,
kto wie, no to <laughs> na a,
na Oławskiej.
no tak. Będziemy cho- chodzić i się pytać.
No, to pa widzowie.